Się.
To ty!
Nie, to chyba się samo.
Ta, sam.
No samo. Dobra, to dokończmy, bo ja chciałem zrobić wyzwanie.
A, to ten typ, ja miałam kto...
No. Ja pamiętałam.
Aha, czyli ona o mnie zapomniała, to ty jesteś...
Ja zapomniałam.
Tak.
No dobra, a w ogóle jak się nazywacie?
Nadia Natalia.
Nadia i Natalia, dobra. Ty jesteś Nadia, ona jest Natalia.
Tak.
Tak.
Dobra, to dawajcie jeszcze raz, bo żeby to szybko załatwić. Albo najpierw powiedzcie, jakie chcecie, żebym zrobił wyzwanie. Poliżecie i dopiero robię wyzwanie.
A już lizałyśmy.
Ale nie widziałem, bo było jakieś zlagowane, kamerka była i było wszystko zepsute.
Aha, aha.
Ale przysięgam.
Liza.
No dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Ej, no jeżeli... Proszę, no nie bądźcie takie.
A, żebyś znowu nas skipnął?
Ja was nie skipę, patrz.
Lisz.
Teraz ty pierwsza.
Nie, ty lisz. No lisz.
Dawaj, czekam.
Lisz.
To z dwóch stron dawajcie, no.
Nie, bo ja będę jeść jej włosy.
Nie będziesz, to weźcie sobie włosy tak do tyłu.
Nie, dobra, to ja liżę. Nie, ty lisz.
No dawajcie.
No lisz.
A o ile macie lat w ogóle?
14 i 15. Już się pytałeś.
No, chyba.
Nie, nie pytałem się o wiek. Pytałem się, czy lubicie wchodzić, siadać na banany i tyle.
Pytałeś. Nie, pytałeś się o wiek, pytałeś.
Nie pytałem.
Tak, tak, pamiętam.
No dobra, nieważne, dawajcie, lecimy. I ja się odsuwam i robię zadanie, jakie chcecie.
No lisz.
Tylko będziecie musiały wymyśleć jeszcze zadanie, nie?
Ja tak nie wymyślę. Tak o.
No.
No to ja wam zapodam parę takich różnych pomysłów, dobra?
No to najpierw.
Dobra, no to mogę zrobić jakieś ćwiczenie. Albo salto, albo mogę twerkować, albo mogę...
Tak.
Nie wiem. Mogę salto walnąć.
<laughs>
Nie.
No to dawajcie, to co chcecie, żebym zrobił?
Nie wiem.
Mam zrobić loda? <laughs>
<laughs> Temu bananowi.
Loda. No dawajcie, dawajcie.
No nie, najpierw czekaj, najpierw wyzwanie.
Wyzwanie... Kupuję ci Netflixa. Co ty na to?
Nie.
No to dawaj, dobra, lisz, lisz.
Dobra.
Ale wyżej, kurde, w sensie nie wyżej, tylko od niż.
O.
Boże, kobito, mówię ci, od niska do wysoka. A nie tak. Dawaj, dawaj, dawaj. Tak odtąd, zobacz, odtąd. Odtąd jak widać. Dotąd. I nie szyb.
No i ej, nie, ty. Lisz.
Dobra, to koleżanka niech tak zrobi. No nie widać, no ja pierdzielę, no. <laughs> Czemu wy takie jesteście?
No jak nie? Jakie?
Jakie?
No bo lizaliśmy.
Ale no, miało być tak, wiesz, od dołu do góry. O właśnie. No dawaj.
No kurde, ja chcę zrobić wyzwanie jakieś, ale tak od niska, no nie bądźcie takie, i tak kurde nikt tego nie widzi, tylko ja. <laughs> Więc w sumie co mam to... Nawet nie zrobię screenshota żadnego, więc no. Trzymam tu ręce.
No to lisz.
Więc w sumie wiesz.
Sama ty lisz.
No dawaj, beczkę sobie robimy przecież, spokojnie. To dawajcie.
Lisz.
Nie.
Czemu nie?
Ty lisz.
Ja bym polizał, bo wy nie potraficie sobie robić beczki.
A masz jakiegoś banana w domu?
To lisz. To lisz.
Mam, ale nie uśmiechniętego.
To lisz.
No to przynieś. Poczekamy na ciebie.
Nie, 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 takie nie będzie wyzwanie.
Nie, nie no, banana nie mam, ale mam jakąś pewnie mandarynkę czy coś, nie wiem.
Nie no, lepsza była brzoskwinia.
No.
No to, a co, lubisz brzoskwinki?
Tak.
Aha. Dobra, dawaj, od dołu do góry, dawaj, dawaj, no. No kurde, nie bądź taka, czemu jesteś taka?
No,
Boisz się mnie? Nie wiem.
no bo jesteś taki agresywny.
Wygląda strasznie.
Jesteś agresywny.
Ja agresywny. O kurde.
No.
Tak.
To nieźle. Nie no, dawajcie, kurde.
Nie. Ty pierwszy.
No dawajcie.
No, lisz.
Nie.
Lisz.
Ale co wy takie niezdecydowane?
No bo ona nie chce polizać.
No ty nie jesteś polizać.
No ja chcę druga.
Ja też.
No widzisz, jak chcesz zrobisz? Dobra, to zróbcie w tym samym momencie, ja wam mówię. To nie będzie...
Nie.
No to kto ma zrobić to pierwszy?
Ona.
Ona.
To zagrać...
Lisz.
Nie.
Dobra, mam pomysł.
No lisz.
Zagram z jedną z was w papier, kamień, nożyce, jeśli ja wygram. Jeśli ja wygram, ale jedna z was musi się zgodzić na to. Bo na przykład jeżeli ja wygram, to tak jakby ja mogę zadecydować, kto pierwszy, a jeżeli ta osoba, która ze mną wygra, to ona zaczyna tak jakby. Zobaczymy.
Dobra.
Dobra, 3. To ty?
No.
Czyli jeżeli ty wygrasz,
No ja wiem, wiem, wiem.
jeżeli ty wygrasz, to ty liżesz, jeżeli ja wygram, to ja mogę sobie wybrać kto.
Wiem, wiem.
Dobra.
Nie, jak ja wygram, to ja wybieram, kto liże. Jak ty wygrasz, to ty wybierasz.
No dobra. 3, 4. Wygrałem.
No nie!
Wygrałem, Essa, dobra. To niech... No ty liż, pierwsza. Ciul.
Ja, no Jesus!
Ale od samego dołu do góry. Lecisz.
<laughs>
Lecisz, lecisz.
Nie, bo ty na pewno masz,
Co mam? Mam Instagrama. Chcesz pokazać mojego Instagrama? Dobra, dam ci mojego Instagrama, ale weź to zrób, no.
tak.
Będzie śmiesznie.
No to daj najpierw Instagrama.
Oki. Już ci podaję, czekaj, muszę go napisać. Czekaj, czekaj. Nie pamiętam jak się nazywam, nie?
A, brawo.
No.
Bo ja ostatnio zmieniałem nazwę. Czekaj, pyk, pyk, pyk. Gdzie to jest?
Kurde, ty, ja szukam tego Instagrama. Dobra, to zacznij może już lizać, co?
<laughs> Nie.
Tak.
Dobra. Już mam. Kubix i G. Czekaj, patrz. O tako. K, U, B, I, X, I, G. Masz tutaj. To jestem ja. Czekaj.
A dasz mi follow?
Dam. A jak poliżecie obydwie banana. <laughs> Ale tak od dołu do góry, tak całkowicie, nie?
Dobra. Ale od dołu do góry dasz też lajki.
Dobrze.
Dobra.
Dawaj. Od samego dołu. Jeszcze, kurde, ale to nie było od samego dołu do góry.
No. Teraz ty. Liżesz.
Ojej.
Dawaj.
No, nie ciągnij mnie.
Ja polizałam, to też poliżesz.
Dawaj, dawaj.
Dajesz mi lajki.
Daję ci lajki. A zaobserwowałaś mnie?
Tak.
X Nadia PV i Natal, tak?
Tak.
Dobra.
Nie, ej, czekaj, się na prywatnym za ten. To czekaj, nie, na ten.
Czekaj, daję tutaj trochę lajków, ale jeszcze tak druga koleżanka.
Na głównym.
Dawaj.
Liż.
Od samego dołu. No nie było widać, kurde, ej, wy nie potraficie, nie, tobie nie dam lajków, tobie nie dam lajków, bo ty oszukałeś, bo ty zrobiłaś tak od tamtej strony, a to powinno być od boku.
Jak ja? Ja dobrze zrobiłam.
No to nie daję ci lajków, nie, nie ma, bo to oszukane. I unfollow.
Ej, ale... Bo
<laughs>
ja ci nie na prywatnym zaobserwowałam, to zaobserwuj mnie jakby na głównym.
No dobrze, ale jak zrobicie to w dobry sposób.
Ja zrobiłam w dobry.
No ty zrobiłaś w dobry, to koleżanka.
Jak mam zrobić?
No rób. Od boku.
Od boku, od tej strony, albo od tamtej, no w sensie wiesz, od tej strony i żeby nie było od tyłu, tylko od boku.
Patrz tutaj, tak o.
Tak?
Dawaj, tak, lecisz.
No liż.
No, mówisz, a nie potrafi, no.
No nie potrafię, no nie potrafię.
No nie potrafi.
No.
No dobra, no. Robić wyzwanie jakieś, czy nie? A dobra, w sumie zrobiłem wyzwanie, dałem wam lajki.
Tak.
To nie wyzwanie.
Dobra, weźcie, pokażcie się chociaż.
Masz na Instagramie.
A ja nie chcę patrzeć na Instagrama, bo na Instagramie to... Czemu ty masz w ogóle fotel gamingowy jakiś?
O?
Nadia, czemu masz taki fotel gamingowy?
To kupiłam, bo wygodny.
No i o to chodzi. Ty jakieś słabe Diablo, Chairs masz, a...
No, nieważne. No dobra, to teraz mam coś gorszego dla ciebie.
Dla kogo?
No, która z was jest mocniejsza według was psychicznie?
Nie wiem.
<laughs> Zobaczymy, jak głęboko włożycie tego banana sobie. W sensie do buzi, do buzi.
Nie! Nie!
Zobaczymy. Ciekawe, dawajcie.
To ona, bo ona nie powiedziała.
Dawaj, dawaj.
Oj, no.
Siemka Paweł. Co? Która, jak to zrobicie, to macie, dostaniecie... Chcecie po 40 follow?
Za mało.
No 40 follow to jest dużo. Chcecie?
Nie. Chcę więcej.
Dobra, promo dostaniesz, ogólnie promo dostaniesz. Będziesz miał lajki i te. Chcesz promo?
Nie, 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 nie.
50 followów.
Nie, nie.
No to nie, no to sorry. Jak nie chcesz, to trudno.
Okej.
Dawaj, jak to zrobisz, to dostajesz promo. Twojego Instagrama normalnie. O! Albo dobra, mam lepszy pomysł. Chcecie promo, jeżeli włożycie tego banana sobie do buzi, nie? To
W sumie to banana się jakby wkłada.
wstawię was, ale posłuchaj mnie.
To wiesz.
Wstawię wasze profile na Instagrama, na którym jest 24 tysiące, kurde, w dupę. Pominęło się znowu, muszę je znowu znaleźć. Ale